Witaj świecie! Hej, witajcie ponownie kochani, witajcie w GTA, które chyba lubicie, no nie? Jeżeli lubicie, zostawcie like, no nie, bo o to chodzi, nie? No, jedziemy do Michaela, bo musimy odebrać nasz hajs za ten skok, za ten zajebisty napad, na którym żeśmy ostatnio byli, w ostatnim odcinku. Nie pamiętacie? To idźcie i go obejrzyjcie. Hej Michael, jesteś w domu? Are you hombra? Halo? O jest, dobra. Chlejesz ty gnido.
Oh, hey, there you are.
O, siema. Co tam, kurwa, hipopotam.
So, we all good?
Hell yeah, we all good. We did.
Yeah, you fucking ain't right we did.
<clears throat> Ostatnio jak oglądałem sobie materiał, to słyszałem, że konsolę słychać.
So, here's the shot. Lester's offloading the gems.
No ale trudno.
He knows a guy.
Nic z nią nie zrobię.
Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers.
Mexican motherfucker.
So that's that, right?
I hope so.
Rękę mam we krwi.
The whole job.
<laughs> O.
Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Davey! Long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be.
Gotta be.
Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about.
Nothing. Really?
The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, precious stones, and engagement rings.
Oh, <laughs> hey.
Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
And this other guy runs out of the shop, he pushes me over and says something like, thousands of gems every day.
O! A to Trevor. <laughs> Zgrywus, nie?
You make sure this is one of them. That was pretty scary.
Back to you in the studio.
O, już się ubrał? O, jeba się.
You want to get lit now, sugar? Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Baby.
Trevor! You been with my girl again?
Trevor.
I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Leave it, Johnny! Leave it!
The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Are you?
Are you?
What are you saying?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here?
Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
<laughs> Trevor jest...
You think this is funny?
Get them off!
<laughs>
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron.
Ś.
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on.
I don't mean nothing by it, man. I messed up.
I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah. Fucking shit! Cunt! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? Fuck! Johnny! Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then!
Wait.
Głupie laski. <laughs> To znaczy głupia laska ta. Rżnie się z kimś innym, a potem płacze za swoim byłym, czy nie wiem, jakimś chuj tam.
The wheels are in motion. We gotta reach out to the rest of them.
Dobra. Wsiadaj! To jest ten, co tak śmiesznie sepleni, nie? God damn it. Nie, a gdzie jest ten frajer? On gdzieś tam leżał przecież. Tutaj! Jest! A mogę ich przejechać? Nie, bo zaraz będzie... <laughs> O!
Wait! This ghost I saw. His name is Michael Townley.
O! Dobra.
Sounds like he's living in Los Santos. That was entirely your fault!
Michael Townley. To jest jego stare nazwisko, a nie Michael DeSanto.
He's living in Los Santos. Find him.
Really? My cousin's there, but
Makasisie!
Find him, Wade!
Mówi trochę jak Sid.
does this mean I don't have to come see the bikers?
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
Sid ten... Nie od Minecrafta, ten Sid z filmu Epoka Lodowcowa.
But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
You think it's clever to disrespect women?
Disrespect? What? I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill her.
You called her a bitch! Ain't you got a mother?
Everyone got mothers, at least one.
Co najmniej jedną. <laughs> Gdzie my teraz jedziemy? Nie pamiętam, gdzie my teraz mamy jechać. Dobrze, dobrze, o to chodzi, bo przecież kurde chcę sobie tą grę przypomnieć, a nie kurde przechodzić po raz enty.
We're going up to that farm on the right?
Hej!
That's where they're meant to be.
Hej, fuckers!
Wow.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy.
<laughs> Ale on jest pojebany.
Bullshit! Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say?
This better be bullshit.
Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies!
Let's go, ladies! Let's go! I co, ja mam ich...
All right.
Aha, rozjechać albo, dobra.
We follow the van back to the festival.
Co to za świnia tu była?
Then the Lost MC are out of this region for good.
Pierwszy raz świni widziałem, myślałem, że są tylko psy i te gepardy, czy jakieś tam to, co żyje w górach tutaj. God damn it, nie widziałem jeszcze świni, a słyszałem, że są chyba jeszcze krowy, nie? God damn it, kurde, ile ja tutaj przeoczyłem, jak grałem po raz pierwszy.
We can't fuck with the van, but we can drop those bikers.
Ale wiecie, jak grałem po raz pierwszy, to o Boże, o Boże, tylko fabuła się liczy, no bo przecież
Did you see the look on their faces?
We scared?
muszę ją przejść. O kurwa, ten wypadł, co za chuj. <laughs>
If we lose these pricks because of you.
Widzieliście, jak wyjebał? Wsiadaj, baranie. Przytrzymaj L1, aby strzelić. No to to akurat wiem.
You letting them go on purpose, Trevor?
Run! Shut it!
Ron Mord.
You need some seat belts back here or straps or something.
Ale ja wolę ich przejechać niż do nich strzelać.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Dobra.
Down he fell. They're fine.
No znowu po jakimś gównie jeżdżę, zaraz znowu tamten wypadnie z tyłu.
Aren't we meant to be letting the van run?
<laughs>
I can't see us taking out all the bikers' disco bus.
No wjeżdżaj na tę drogę, no. A! Dobra.
I mean, there'll be some by that airstrip, some over, you know, by that...
Okej. Ale on to zginie.
If not today, their time will soon be upon them.
O, zobaczcie, znowu jakiś szakal tutaj biega. No i nie trafiłem.
Maybe you should hold off shooting the van.
Dobra.
All righty, Roo.
Dobra.
Now we just sit on this guy till he gets to them.
Aha, teraz musimy go śledzić.
You keep left. We might be able to jump across there.
Nie, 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 nie. Ja tutaj nigdzie nie będę skakał, proszę pana. Jakieś spycharki, koparki. Boże, dlaczego nie ma tego w GTA Online? Dlaczego tego kroili do GTA Online? Szkoda, szkoda, że nie ma większości samochodów.
Here. Do we know where you're going yet?
Come on, no. Nie wiemy do kogo.
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Aha, no dobra.
Once you know, you can drop me and Wade at the trailer. Maybe bring Chef to finish them.
Mogę go zepchnąć jakoś, albo coś zrobić w tym stylu?
We do this now, Ron, all of us.
Myślałem, że będzie zjeżdżał.
I'll make my own Lost MC colors out of this prick's leather.
Co za frajer, tak to bym nie zwalniał. Cholera, cholera. Też dojebał, ja nie mogę.
I gotta taste their biker blood.
Oh.
Nie.
Where we headed?
Nie wiem. Gdzie my jedziemy? Wiem, że tutaj są jakaś sekta, bo tam UFO szukają.
Where we going? Come on!
<laughs>
Oh, look, look, they're pulling up.
Patrz, zatrzymują się.
You did it, Trevor.
Co za frajerzy.
They're stopping.
Aha, no tak, to jest ich baza, przecież w GTA Online są tutaj misje przecież.
Sit back and watch the show, you useless pricks.
Zapomniałem. Okej, wyjdziesz z tego. Tą sobie broń weźmiemy. Zabijemy, zabijemy. Wysadzimy.
Step right up!
A jolo! Dawaj dalej. Biegnij. Biegnij. Kurwa, kończy się.
Step right up!
Nie, od tyłu coś mnie tutaj.
Forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians!
Dobra. Zapomniałem, że to już, kurde, tutaj nie można tak hardkorowo podchodzić, bo oni jak mi przypierdzielą z jakiegoś szoguna albo coś, to będę miał, kurde, ładnie na chacie.
Now, who have I left out?
A mogę strzelać w te, kurde... Wow, jak fajnie się zrobiło.
On our bikes, are we? This is hard for me, too!
<laughs> Frajerzy.
I've had to kill half the tweakers in the county!
Dawać mnie tutaj następnego przeciwnika. Dobra. Jeszcze wstał. Jebany mi jeszcze trafił.
Hey, come on! We're just getting started!
Co, oni uciekają? Uciekają, wróć do pick-upa. Ja chcę wszystkich rozwalić. Dobra, olać ich. Uciekają, to śmierć frajerom. Uciekamy, to uciekamy. A, to jest ten rozwalony truck. Miałem go sobie wziąć, nie wiem czemu. Jak mam wrócić do furgona.
Thanks for all your help there, fellas!
Zamknij drzwi!
Now get back in the truck!
Jebany. No biegaj, żeż Boże, jak się zmęczył.
Wait! What are you still doing here? You said... I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation? Oh, yeah, pick me up some sticky bombs.
Udaj się do przyczep... Dobra. Myślałem, że... O Jezus. Myślałem, że muszę jeszcze bomby tam przyczepiać, a to chyba w GTA Online taka misja była.
We're dropping in on Ortega.
The Aztecas?
Ale mi się popierdzieliło.
That makes me nervous.
Ah, don't be nervous, Nervous Lawn.
Beee.
He'll be fine with the takeover.
Take over?
Oj.
Trevor! We don't need to. Now the bikers are gone. It's just us, the Aztecas, and the O'Neills. The market's big enough. This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
Zajebista jest ta misja. Gdzie tam pojechałeś? A, dobra, cofasz.
Here he is.
O, jest frajer.
Let's wake him up.
What? With the truck? No, come on. Ortega runs the whole county.
He don't anymore.
No to już nie będzie. <laughs> Oh, not anymore, motherfucker. Dobra. Nie. Dlaczego mam Betty 32 rejestrację?
Spychaj dziada do tej wody.
Ah!
Yeah!
Fuck!
<laughs> Oh god.
What the fuck, Trevor?
This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The Lost MC are out of business. The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Saying something don't make it true.
We was always cool.
Już nie.
Oh, that feels better!
<laughs> O, frajerze. No, halo.
You sure mean business, T.
Zobaczcie, jak w ogóle on leży na takiego Jezusa.
Get out of here, man.
Ręce rozłożył. <laughs> Dobra, jeszcze go przyjedziemy, jeszcze go zakopiemy ziemią. Zakopalimy go ziemią.
I don't know what these naysayers are talking about.
Nie rozumiem tych wraków samochodów tutaj, jak nieraz są w Stanach jakieś tam.
Look at me. I'm cranked on speed most of the time, but I'm productivity personified.
You sure achieved a lot here.
Co to ma być, taka ozdoba, czy to po prostu im się nie chce tego, nie wiem, zniszczyć,
It was time to put my affairs in order.
You going somewhere?
pozbyć się tego, wywieźć?
Soon as I find that specter on the TV, Michael Townley.
No wcześniej to rozwaliłem i co? I znowu się naprawiło. Kurwa, mają rozmach, skurwysyny, czy nie?
He's your buddy you said got shot, right?
Przejechałem obok.
You guys used to run together.
Nie pamiętam, to było tak dawno.
Yeah, that's him.
<laughs> Zanik pamięci
My best pal.
I thought he was dead.
krótkotrwałej.
You're catching on fast. Yeah, the fucking ghost I've been talking about.
Fucking ghost.
He's alive?
He's walking and he's talking and he's sticking up joints, so I guess, yeah, that makes him alive, don't it?
And how you know it's him?
It's his M.O., and it's the same corny shit he was spewing 10 years back.
This could be a trap, Trevor.
Samo czerstwe pierdolenie.
What if someone wants you to think he's alive?
I was fooled when I thought he was dead. I ain't fooled now. Michael Townley lives and breathes. He's in Los Santos, and he's got some explaining to do.
O!
He could be trying to draw you out into the open.
Dobra, udało się.
That's a conspiracy theory too far, even for you, Ronald.
Really?
No.
Well, anyway, it seems like a shame for you to be going just as TP Industries is finding its feet.
To tu? Tu. No przecież tam obok, dlaczego tutaj? Aha, bo on mieszka obok. Okej.
Get out of the car, Ron. I need time to think. Run!
Pojebany Trevor. Oto kryjówka Trevora. Możesz tu zachować każdy pojazd, parkując go w garażu. Możesz modyfikować swój pojazd w każdym mieście w warsztacie Los Santos Customs. Dzięki za informację. Zajebiste łóżko. Fajki na łóżku. <gasps> No nie. Zaraz go ubiorę jakoś. Trevor, ty. No ale kurwa, telewizor to ty byś mógł mieć jakiś ogarnięty, no. Strzały w głowę. Uuu. Uuu. A widzicie, nikt nie przeżył, kurde. Mogłem ich, kurde, zabić, dobić. God damn it, napij się piwa, bo nie mogę tego znieść. Nie mogę tego znieść więcej.
Abym się napił teraz browarka, ludzie, takiego zimnego. Na dworzu jest dość ciepło i teraz taki zimny browarek to ło. Naprawdę, przestań pić piwo. Już się w wełbie kręci po jednym piwie? Nie, myślałem. Oj, sorry. Kibel tutaj jest śmieszny chyba. Nie, jednak nie. Pussycat! Pussycat Dolls. Okej. Chodźmy się przebrać. Co za Aaron?
Speak!
You know I don't like using these things. They're listening.
Then make it quick.
That business thing's been set up. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn.
You said that on the phone? What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you, and you know how I feel about that!
Co za frajer. Dobra, dawaj się, ja chcę się przebrać w jakąś kurtałkę. Mam stroje? Kurde. A założymy sobie dżinsy jak człowiek. Garnitury mam nawet? Nie, bluzy z kapturem. O nie, bluzy z kapturem to nie. Nie no, dżinsy zwykłe, kurde, koszulki polo. Jebany Trevor, patrzcie jaki model. Jebany modelol. Model co? Tada! Zdarzenia terenowe. Wyścigi są dostępne. Dobra, ale słuchajcie. Widzowie moi kochani, moi ulubieńcy, moi ulubieńcy. O, zawsze chciałem tak wylądować na stole. Patrzcie, czołga się jebany do tyłu. O cholera. Słuchajcie, tutaj się będziemy żegnać teraz. Jeszcze mam dla was jedną pewną informację, gdyż iż ponieważ... Czy on ma wyjętego penis, ta lalka? Gdyż iż ponieważ za 3 dni, za 5 dni wychodzi Spider-Man. Nowy, to znaczy gra. The Amazing Spider-Man 2, którą będę nagrywał. Jak pamiętacie, nagrywałem pierwszą część gry. Całkiem tam nieźle się w to grało. Chciałbym to kontynuować. Byłem też na filmie ostatnio, wczoraj w sumie. Gra mi się bardzo <laughs> Film mi się bardzo spodobał, tak więc jestem strasznie nabuzowany na tą grę. Kupiłem sobie nawet, to znaczy nie, nic wam nie będę mówił, co sobie kupiłem jeszcze. Zobaczycie, to będzie niespodzianka. To znaczy taka niespodzianka, no. O kurde, no coś tam, no nieważne. W każdym razie będzie jeszcze na kanale, jebany salto zrobił. Będzie na kanale, tak jak mówię, Spider-Man. Nie wiem w jakiej częstotliwości, postaram się go często wrzucać tutaj, o piesek.
Cocksucker.
I tak, to by było na tyle.
You nut sucker.
Ej, ej, no dlaczego mnie bijesz, jak... I pod żebra i w ryj!
Damn!
I cannot believe my eyes. Oh.
You want some more?
<laughs> Jak zajebała mordą. Je, get out of here, dogi. Jeszcze ją zdeptał. A pies co? Pies na dwa kopy tylko schodzi? O Jezus. Wracając, ludzie. Będzie GTA, znaczy będzie Spider-Man. I to tyle informacji. I wracamy niedługo. Myślę, że na tygodniu jakoś już będzie Q&A, kochani. Tak, Q&A. Poprosiłem was, żebyście mi pod ostatnim vlogiem zadawali już pytania do niego, tak więc myślę, że stamtąd coś wybiorę. Trzymajcie się na razie, cześć, pa.